Witam Was bardzo serdecznie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Weszliśmy już w kolejny rok. Składam Wam generalnie wszystkim jak najlepsze życzenia. Życzę wszystkiego dobrego, pomyślności. Miejmy nadzieję, że ten rok będzie zdecydowanie lepszy od poprzedniego. Bardzo byśmy tego chcieli, tym bardziej, że jak wszyscy tutaj fani sportu żelaznego czekamy na otwarcie siłowni. Prawdopodobnie będą otwarte w ostatniej kolejności. Także no nie mamy tutaj na to żadnego wpływu. Jest to bardzo przykre, że tak jest, no i musimy z tym po prostu jakoś żyć i jakoś sobie radzić. Ale mimo wszystko życzę Wam wszystkim, żeby ten rok był zdecydowanie lepszy. No i żebyśmy po prostu byli zdrowi i, i, i no cieszyli się, cieszyli się jak najbardziej życiem w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Temat dzisiejszego filmu: hormonalna terapia zastępcza H T Z. Dlaczego ten temat? Przede wszystkim nie jestem lekarzem, więc tutaj moje, moje informacje na ten temat na pewno zaczerpnięte są z wszelkiego rodzaju przekazów medycznych. Troszeczkę z doświadczenia, ponieważ no, no mam lat trochę, jestem przez cały czas na testosteronie i, i tak naprawdę nie odczuwam pewnych skutków, które się wiążą ze zmniejszeniem testosteronu w wieku starszym. Więc na tej, na tej podstawie chciałbym Wam tutaj przekazać kilka takich dosyć ciekawych informacji. Przede wszystkim pierwszą informacją jest to, że tak naprawdę do tej pory uważano i, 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 i wszyscy wiedzieliśmy o tym, że poziom testosteronu obniża się w wieku już tak ponad czterdzieści lat, troszkę później. I, i jest to związane generalnie z, z, z wiekiem. Natomiast, natomiast maksymalny poziom testosteronu, no to on się plasuje między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia, osiąga szczyt, a później zaczyna sobie spadać jeden procent w ciągu roku. Więc nie jest to taki zbytni spadek, to wszystko idzie wolno, spokojnie. Przyroda nas tak tutaj do tego przygotowała, żeby, żeby nie mieć z tym jakichś tam strasznych problemów. Ale y, dlaczego ten temat jeszcze raz? Temat przede wszystkim dlatego, że bardzo dużo zapytań, bardzo dużo, dużo młodych ludzi, którzy piszą na temat terapii hormonalnej, ponieważ robili badania i mają bardzo niski testosteron. No jest to bardzo zaskakujące, że osoby około trzydziestego roku życia mają testosteron poniżej widełek. Przede wszystkim wiąże się generalnie najprawdopodobniej z tym, że taki hormon jak kortyzol, czyli tak zwany hormon stresu, ma kapitalny wpływ na obniżenie testosteronu, więc im więcej jest tego kortyzolu, tym ten testosteron jest zdecydowanie niższy. A co się z tym wiąże? No przede wszystkim gorsze samopoczucie, problemy z życiem seksualnym, czyli spadek libido, brak koncentracji, rozdrażnienie, depresja, wszelkiego rodzaju takie bardzo, bardzo niemiłe, niemiłe, niemiłe sprawy, które, które po prostu wiążą się z tym, że mamy obniżony testosteron, my mężczyźni, ponieważ jest to nasz taki podstawowy wiodący hormon i, i, i jeżeli on spada, no to mamy, mamy dużo różnego rodzaju problemów. Także no tutaj, tutaj faktycznie bardzo niefajnym jest to, że ten testosteron osoby około trzydziestu lat mają tak nisko. Oczywiście w tym momencie pytania o H T Z, terapia zastępcza i tak dalej, testosteron, testosteron, wbijanie testosteronu. Okej, ale może zacznijmy od samego, samego początku, że tak naprawdę jednym, jednym z takich, takich podstawowych jakby sytuacji, kiedy ten testosteron się obniża, jest nadwaga. Nadwaga powoduje, powoduje obniżenie testosteronu, w ogóle tak zwane tycie typu jabłko, <laughs> tak to jest medycznie określone, czyli tycie wokół komory brzusznej, powoduje obniżenie testosteronu. Natomiast obniżenie testosteronu powoduje tycie wokół komory brzusznej. No i tu mamy takie błędne koło, które, które nam się kręci. No i żeby z tego koła tak naprawdę błędnego wyjść, trzeba by było w jakiś stopniu, w jakiś sposób zadziałać. No i tak naprawdę te działania, te działania mogą być naprawdę różne i, i też nie należy od razu już nastawiać się na to, że będę przyjmował testosteron, bo niejednokrotnie może być taka sytuacja, że, że to nie będzie aż tak bardzo niezbędne. Oczywiście wiadomo, że jeżeli ten testosteron jest strasznie nisko i nie uda się go podnieść naturalnymi sposobami, no to wtedy nie ma za bardzo innego wyjścia, jeżeli chcemy, żeby nasze samopoczucie było zdecydowanie lepsze i nasz komfort życia także. A jakież to sposoby? No przede wszystkim zmiana diety, sposób żywienia. Jest to, jest to no bardzo, bardzo, bardzo ważna, ważna rzecz, która ma wpływ ogromny na testosteron, a także odpowiedni ruch.
Testosteron przede wszystkim obniża niezwykle hormon, który jest tak zwanym hormonem stresu, czyli kortyzol. My dzisiaj, włączając telewizję, włączając radio, słuchając wiadomości, no trudno, żebyśmy nie mieli wysokiego kortyzolu, bo tak naprawdę wszelkiego rodzaju wiadomości, czy w telewizji, czy w radio, czy to wszystko, co się dzieje w kraju bądź za granicą, na świecie, no niestety bardzo mocno nas stresuje, więc no trzeba wziąć pod uwagę to, że my teraz no, mamy duży problem, żeby się zdystansować do wszystkiego i, i żeby żyć naprawdę w miarę, w miarę spokojnie. Więc tutaj, tutaj ten kortyzol ma kapitalny wpływ na obniżenie tego testosteronu. Ale można by było próbować działać troszeczkę też inaczej. Czyli tak jak już wspomniałem, zmiana sposobu żywienia, odpowiednia dieta, która no, zdecydowanie poprawi naszą, naszą sylwetkę, a nasza sylwetka, ja nie mówię tutaj o sylwetce typowo tam atletycznej czy, czy sylwetce jakiejś sylwetkowej, tylko naturalnej naszej sylwetki, sylwetce, jeżeli my ją poprawimy, zrobimy, zrobimy lepszy jej wygląd, no dzięki temu obniżymy tkankę tłuszczową, która, jak już wspomniałem, ma bardzo duży wpływ na poziom testosteronu. Ale też nie tylko, nie tylko dieta. Teraz mamy to bardzo utrudnione, ponieważ wszelkiego rodzaju siłownie są zamknięte, ale bardzo duży wpływ ma odpowiedni trening. I jak już wspomniałem, odpowiedni trening. Nie każdy trening będzie działał dobrze w stosunku podwyższenia testosteronu. Wszelkiego rodzaju treningi, które są wyczerpujące, które doprowadzają do przetrenowania, które są bardzo ciężkie, one wręcz działają odwrotnie. One, one obniżają nasze hormony męskie, na przykład typu testosteron, hormon wzrostu, i takie treningi działają odwrotnie. My potrzebujemy treningu, który nam po prostu zadziała w bardzo pozytywny sposób na nasze, na nasze hormony. Tutaj mogę przytoczyć taki jeden rodzaj treningu, który został, został już wcześniej opracowany, rodzaj zawodniczy. Ja nawet kiedyś pisałem na ten temat w Perfect Body, na temat systemu treningowych i wtedy też opisałem ten system. To jest tak zwany trening anaboliczny. Jak sama nazwa wskazuje, trening anaboliczny został generalnie wymyślony po to, żeby zawodnicy Adepci siłowni mieli całkiem fajne, całkiem fajne postępy bez żadnego dopingu, czyli trening anaboliczny ma wpłynąć na podwyższenie naszych hormonów naturalnie. Na czym ten trening polega? No powiem szczerze, że ja niejednokrotnie podobne treningi rozpisywałem, rozpisywałem swoim podopiecznym, no ale oni na to reagowali, ale Paweł, wiesz, bo ja nie czuję, ja się nie męczę, ja jestem przyzwyczajony do tego, że ja się katuję na treningu, a ten trening jest po prostu zbyt łatwy. No i właśnie tutaj na tym to polega, że ten trening nie może obfitować w dużą ilość serii, w jakąś olbrzymią ilość powtórzeń. Ciężar może być całkiem, całkiem nieźle dobrany, czyli nie musi być jakoś mega lekki, ale to ma być trening, który nas nie będzie wyczerpywał. I tutaj niejednokrotnie właśnie takie treningi polecałem osobom, które mi pokazywały wyniki, no i ten testosteron był tak troszeczkę albo nisko w widełkach, albo nawet poza widełkami, żeby ten testosteron podnieść. Oczywiście trzeba mieć świadomość tego, po co taki trening robimy, bo no ja sobie zdaję sprawę, że osoby, które trenują intensywnie, ciężko, no to jeżeli taki trening sobie zrobią, no to nagle stwierdzają, że kurde, ale ja nie czuję tego treningu, ten trening jest za słaby, ja nie wiem, czuję się, jakbym poszedł na trening i tak naprawdę nic nie zrobił. Zrobił. Tak naprawdę zrobił, to tutaj trzeba po prostu to rozgraniczyć. Albo robimy odpowiedni trening, odpowiednią dietę już pod kątem typowo sylwetkowym, w momencie, kiedy mamy wyniki wszystkie bardzo ładne i możemy sobie na to pozwolić, czy robimy trening, gdzie chcemy troszeczkę te nasze hormony pobudzić. <clears throat> Przepraszam. Bo trening anaboliczny ma bardzo duży wpływ właśnie na podwyższenie testosteronu, hormonów wzrostu, czyli takich naszych podstawowych hormonów, no przede wszystkim testosteronu, który jest takim podstawowym hormonem męskim i wiadomo, że, że każdy mężczyzna, który ma dobre libido, to nie znaczy, że on po prostu, nie wiem, jest tam królem seksu, bo to, to też nie o to tylko chodzi, ale podwyższone libido u mężczyzny nie, nie tylko odznacza się właśnie tym, że, że mamy dużą ochotę na seks i, i tego typu rzeczy, ale przede wszystkim mamy ochotę na życie. My się budzimy rano, jesteśmy uśmiechnięci, zadowoleni, że już się zbudziłem, że będzie, jest nowy dzień, nowe wyzwania, że wszystko jest, wszystko jest dobre, dzień będzie na pewno udany i cieszymy się z tego. W momencie, kiedy ten testosteron jest obniżony, no to, no to faktycznie budzimy się rano i tak naprawdę no nie chce nam się za bardzo nawet z łóżka zwlec i z tym jest olbrzymi problem. Do tego jeszcze ranny wysoki kortyzol całkowicie, całkowicie nas, nas rozkłada. Także Jak wspomniałem, dobry trening, dobra dieta, dobrze dobrana i możemy sobie tak naprawdę w dużym stopniu poradzić z tym, żeby ten testosteron podnieść. Właśnie szczególnie jeżeli mamy lat trzydzieści, trzydzieści kilka, a nagle okazuje się w badaniach, że no, testosteron mamy nisko. Tutaj, tutaj ja bym generalnie od tego zaczął przede wszystkim, no i zobaczył, jakie, jakie mamy, jakie mamy efekty po pewnym czasie. Robimy kolejne badania, no i wtedy widzimy, widzimy czy, czy udało nam się w jakimś tam sposób tutaj wbić się w widełki, czy, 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 czy przekroczyć jakby granice, granice bardziej do góry. Oczywiście, jeżeli taka sytuacja no, nie pomaga i, i są duże problemy psychiczne, problemy, problemy życiowe, no to w tym momencie faktycznie zostaje nam ten H T Z, zostaje nam ta terapia testosteronem, gdzie wiadomo, osoba, która będzie to prowadziła, musi odpowiednio dobrać rodzaj testosteronu, częstotliwość podawania testosteronu i generalnie stara się o to, żeby ten testosteron był w pozycji konstans, żeby on nie wahał się, żeby to nie była, nie była sinusoida, no bo wtedy wiadomo, raz się budzimy, jest super, raz się budzimy, jest mniej super, mam dobry humor, zaraz mam gorszy humor, więc to się, to, to, to powoduje właśnie takie wahania, wahania nastroju. Natomiast jak ten testosteron będzie w pozycji konstans, no przez cały czas jesteśmy naprawdę w bardzo przyzwoitej kondycji psychicznej i, i to nam, i to nam dużo, dużo robi. Ale jak już wspomniałem, mówię, że taka terapia, terapia testosteronem to jest ostateczność, a, a, a wiele można spróbować, spróbować zrobić odpowiednią dietą, odpowiednim treningiem. Oczywiście ta dieta musi być monitorowana, musi być sprawdzana i, i ewentualnie robiona kosmetyka tej diety na bieżąco, żeby przez cały czas ona była w jak najlepszej, w jak najlepszej, w jak najlepszym ustawieniu pod kątem tego, co chcemy osiągnąć. A wiadomo, że tutaj, jeśli chodzi o efekty tej diety, no to będziemy mieli bardzo, bardzo, bardzo wyraźne, bo, no bo będziemy robić, mierzyć sobie obwody, będziemy robić wagę i, i będziemy widzieć tak naprawdę, czy ta dieta nam pomaga. No a dodatkowo trening, który jest do tego rozpisany, ma dodatkowo nam też pomóc tutaj w, w poprawie, poprawie budowy ciała, ale także ma bardzo mocno nam też pomóc w tym, żeby zaczęły wydzielać się nasze własne hormony troszeczkę w większej ilości. Także tyle mniej więcej, co chciałem powiedzieć na ten temat, bo jest to temat taki ostatnio dość, dość często, dość często pytany. Jestem bardzo zaskoczony, jak, jak dużo osób pisze, które ma problemy z obniżonym testosteronem, a ich wiek naprawdę nie jest jakoś bardzo wysoki, bo no, czuję się faktycznie jak dziadzia, pisząc z takimi osobami, bo te osoby są dużo, dużo młodsze, no a ich problemy są naprawdę dla nich olbrzymie, ponieważ no, te, te obniżenie hormonów powoduje tutaj strasznie rozchwianie psychiki. Sami mówią, że, że się bardzo z tym źle czują, że bardzo chcieliby, żeby, żeby ta, ta sytuacja się jak najszybciej zmieniła. Oczywiście, jeżeli się chodzi do lekarzy, lekarze, lekarze różnie, różnie to interpretują. Najczęściej właśnie tutaj od razu się podchodzi do ewentualnej terapii, czy to, czy to, czy to iniekcyjnej, czy to żelem. Natomiast no, tutaj możemy, byśmy, możemy naprawdę sobie bardzo fajnie pomóc poprzez odpowiednią dietę i trening. No, trening jest faktycznie w tej chwili bardzo mocno utrudniony, no z tego względu, że mamy zamknięte siłownie, ale, ale tak naprawdę dla chcącego nie ma nic trudnego i gdybyśmy, gdybyśmy chcieli sobie zrobić jakiś w miarę sympatyczny, fajny trening, to możemy go zrobić w domu, a wiadomo, że w domu nie zrobi się jakiegoś mega treningu, ale on właśnie będzie w zupełności wystarczający do tego, żebyśmy troszeczkę pobudzili nasze hormony, biorąc pod uwagę to, że nasz styl życia w tej chwili generalnie przede wszystkim w domu, no też powoduje, powoduje to, że ten testosteron również bardzo nisko, nisko się znajduje. Powoduje to, że nasz kortyzol jest bardzo wysoko, ponieważ my nie akceptujemy tej sytuacji, my się bardzo źle, źle w niej czujemy i przez cały czas jesteśmy nią bardzo mocno zestresowani. I, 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 i po prostu przez to wszystko, no tak naprawdę bardzo cierpią hormony, a przez te hormony cierpimy strasznie, strasznie my. Dlatego dobrze jest po prostu coś, coś zrobić dla siebie, pomyśleć o, o odpowiedniej diecie, pomyśleć o odpowiednim treningu, a jeżeli to faktycznie nie pomoże, no to wtedy można by było ewentualnie pomyśleć, pomyśleć o terapii, terapii hormonalnej, no żeby po prostu zrobić tak, żeby było nam lepiej, łatwiej i przyjemniej. No i tym chciałbym bardzo Wam podziękować za, za dzisiejszy film. Jeszcze raz życzę Wam e, fantastycznych e, dni, e, jak najlepszych, jak najzdrowszych i, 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 i jak najbardziej optymistycznych w tym naszym nowym roku, żeby z miesiąca na miesiąc było nam łatwiej, żebyśmy, żebyśmy wracali już do żywych, że tak powiem, i, i funkcjonowali jak najbardziej normalnie. Oczywiście wiemy, że na to trzeba troszkę czasu, ale no niech ten czas jak najszybciej idzie do przodu. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam Was i, i do następnego zobaczenia. Cześć!